Cześć, witamy Was bardzo serdecznie w specjalnym corocznym odcinku, w którym omawiamy najciekawsze gry kolejnego roku.
No i będziemy sobie opowiadać o tych grach chronologicznie, czyli najpierw powiemy o tych wszystkich tytułach, które mają konkretne daty, a potem damy wam te, które po prostu zapowiedziane są na dwa tysiące dwudziesty czwarty.
Ja jestem Kuba, a ze mną jest Michał oraz Ula. Zapraszamy do oglądania.
To może zaczniemy od stycznia. Może nam powiesz, Michał, y, jaką pierwszą premierę będziemy mieli w dwudziestym czwartym roku?
osiemnastego stycznia dwa tysiące dwudziestego czwartego. Jedna z gier, na które czekam najbardziej, to jest Prince of Persia: The Lost Crown i to jest gra, która wymiata, ale mało kto wierzy, że ona wymiata. Prawda jest taka, że mieliśmy szansę zagrać w grę, znaczy ja miałem szansę, ty nie miałeś szansy na Summer Game Fest, ale zagrałem w Prince of Persia: The Lost Crown i jest to naprawdę godna odsłona tej serii.
Nie miałem. Nie miałem.
Jest robiona przez twórców Raymana, więc no też widok taki, a nie inny. Art style też jest dość specyficzny, ale gameplayowo to jest naprawdę, naprawdę dobrze zrealizowane. Trochę Dead Cells, bym powiedział. jedenastego stycznia, czyli tydzień przed premierą, będzie udostępnione darmowe demo. Ale mogę jeszcze drugą grę od razu?
Mhm, pewnie.
Tekken osiem. Coś, co jest kolejną cegiełką do naprawdę dobrego okresu dla fanów bijatyk ostatnimi czasy, bo mieliśmy Mortal Kombat jeden, mieliśmy Street Fightera sześć chyba, jeśli dobrze pamiętam. Mimo wszystko dla mnie przeskok do tej gry od Tekkena trzy, ja dalej mniej więcej wiedziałem, o co chodzi. Wciąż sobie potrafiłem przypomnieć jakieś tam e, konkretne ciosy Hwoarangiem, bo one mimo wszystko przechodzą z części na część e, w wielu aspektach. Gra ma epicką kampanię, ma masę różnych trybów, poza takimi standardowymi dla mierzenia się z kolegami, koleżankami. Roster postaci jest bardzo duży. Ja jestem przerażony trochę, gdzie fabularnie ta, ta gra dotarła, bo, bo po prostu się już nie orientuję. Ale Tekken osiem, dwudziestego szóstego stycznia musiałem spojrzeć na kartkę, żeby mieć pewność. Okej, i zakończmy tutaj kwestię stycznia już, bo teraz nadchodzi luty. Co nam powiesz o lutym?
Szykuj buty.
Dla niecierpliwych mam dobrą wiadomość, ponieważ w lutym dostaniemy aż siedem gier, także jest na co czekać. No i co? Pierwszą z nich Suicide Squad. Gra od twórców Arkham. Było dużo obaw związanych z tą grą, ponieważ w tym roku dostaliśmy Gotham Knights, które nie spotkało się z dobrym odbiorem, więc
To jest w ogóle mało powiedziane, nie spotkało się z dobrym odbiorem, <laughs> ale tak, dobrze, dobrze.
chciałam to ładnie ubrać w słowa. Ale ostatnie prezentacje jakoś odbudowują tę wiarę, że ta gra może się faktycznie udać.
Okej.
No i coś więcej o grze. Wcielamy się w jedną z postaci Legionu Samobójców. Będzie to Harley Quinn, Deadshot, Kapitan Boomerang i King Shark. Co? Naszym zadaniem jest pokonanie Ligi Sprawiedliwości.
Tak jak wskazuje tytuł.
<laughs> Tak.
Dokładnie tak.
<laughs>
Ja się boję, ale jeśli będzie przyjemne nawalanko Batmana po pysku, tym jego głupim, zarozumiałym i Supermana, No to ja czekam.
<laughs> Ja się, ja się boję, co, co z niego wychodzi ostatnimi czasy w takim razie,
Ja, ja się cieszę.
To prawda.
ale, ale dobrze, dobrze, to Suicide Squad Kill the Justice League, jedźmy dalej. Co jest dalej?
Dalej przechodzimy do trzynastego lutego. Yy, Kuba, jaki tytuł wtedy?
Banishers. Przyznam szczerze, że jak zobaczyłem zwiastun w Los Angeles, jak sobie siedzieliśmy w wygodnych fotelach na sali konferencyjnej, to się zaciekawiłem w momencie, jak się pojawiła nazwa studia Don't Nod.
Mhm.
To są ci goście od Life is Strange, to są ci goście od Vampyra, więc będzie pan, który będzie walczyć, ale haczyk tkwi tutaj, że będzie też pani, która będzie duchem. No i będą współpracowali ze sobą, pani będzie tam machała swoimi duchowymi łapkami, pan będzie prawdopodobnie strzelać i bić mieczem, czy tam jakimś aksem. W zasadzie to co można o tej grze powiedzieć? No niewiele, poza tym, że będą te decyzje. Ja na to czekam. To w zasadzie wszystko, co ta gra musi mieć.
Okej, a wiesz, gdzie nie będzie decyzji? W kolejnej grze, którą jest Skull and Bones.
Gdzie nie będzie decyzji?
To znaczy, ja nie wiem, może...
<laughs> Będzie prosta decyzja, <laughs> nie kupować.
O wow, wow, jak pocisnął od razu na starcie.
O, o.
Zaczynamy na bardzo kiepskiej łajbie, zbieramy jakieś tam surowce, bijemy ludzi po mordach też.
Zbieramy szczurze bobki i...
Tego nie wiem akurat, tego nie widziałem, powiem ci.
No nie, ale to, ale to o to chodzi.
Myślisz?
To jest ten, to jest ten schemat budowania swojej reputacji.
Tak? Zbierz dziesięć szczurzych bobków, żeby kapitan innej załogi cię bardziej polubił?
No myślę, że to jak z tego, co grałem, to tak to trochę wyglądało.
Okej.
To nie były dosłowne bobki, żeby nie było, że wprowadzam w błąd, ale, ale to jest to poczucie. Przy czym no trzeba tej grze oddać, że no są statki. Są okręty nawet.
Są statki. Jeśli ktoś lubi pirackie klimaty, to prawdopodobnie nie ma wiele okazji do zagrania w takie gry. Także Skull and Bones będzie opcją do przetestowania już szesnastego lutego.
Cztery dni później, czyli dwudziestego lutego, dostaniemy ten polski akcent. Może nam powiesz więcej?
Tak, chociaż tytuł na to nie wskazuje, bo gra się nazywa The Thaumaturge. Taumaturg jest grą wydawaną przez eleven bit Studios. To jest y, oczywiście dobrze uznany polski e, twórca i wydawca gier. Jesteśmy na początku dwudziestego wieku, będziemy między innymi zwiedzać e, Warszawę z tysiąc dziewięćset piątego roku. Mm, mamy klimat no taki bardzo oldschoolowy, ale też bardzo, bardzo ładny. Można było na Steam Next Festie ograć to demko i naprawdę jest super.
Grałeś w demo?
E, grałem, e, spotkałem Rasputina, to też jest w ogóle spoko, spotkać Rasputina.
Spotkałeś raz Putina, czy raz Putina?
Nie, nie, Rasputina razem pisanego.
A, raz Putina.
Ra-, Rasputina spotkałem. Wszystko kręci się wokół magii, wokół odczytywania emocji, wokół no generalnie też moralnych decyzji, no bo to wciąż jest gdzieś tam gra, którą chce wydać eleven bit Studios, więc klimat jest bardzo specyficzny, ale bardzo wciągający i bardzo polecam po prostu. Ale dobrze, już, już nie będę mówił o Taumaturgu, bo mamy jeszcze grę pod tytułem Nightingale.
W sumie pierwsza gra od studia Inflection Games, a co ciekawe, założycielem tego studia jest były menadżer generalny BioWare, który pracował między innymi przy Mass Effectie, Dragon Age'u. Także myślę, że możemy spodziewać się...
Romansów z kosmitami.
Takiej solidności.
Znaczy miejmy nadzieję, że tak będzie, bo, bo Aaron Flynn, który tam pracował faktycznie w, w BioWare, piastował dość wysokie stanowisko. Zobaczymy.
E, Można grać solo, można grać w koopie. Słuchajcie, budowanie, tworzenie, walka, eksploracja, wędrowanie między mistycznymi portalami do różnych krain. Nightingale jest to survival, który wyróżniają baśniowe realia, e, jest dużo nawiązań do epoki wik- wiktoriańskiej. No generalnie zapowiada się klimatyczny survival w steampunkowym stylu. To lecimy, co mamy dalej?
Pacific Drive to jest po prostu gra, która mnie super ciekawi. Mamy samochód, który jest naszym głównym narzędziem poruszania się. I teraz mam taką notatkę specjalnie napisaną, że to jest północno-zachodnie wybrzeże U S A i mamy nadprzyrodzone niebezpieczeństwa w olimpijskiej strefie wykluczenia, cokolwiek to oznacza. Generalnie trailery wyglądają naprawdę super. Ja jestem strasznie ciekawy tej gry. Po tym wszystkim musimy się przenieść w klimaty bardziej wschodnie.
Nie wiem, jak zacząć o tym.
Siewem jest kolejną odsłoną, tym razem skupimy się na farmerstwie.
<laughs>
Będą pługi, kombajny.
Tak całkiem na serio to po prostu dostajemy drugą część remake'u klasycznego Final Fantasy siedem. To nie jest też gra, na którą czekam najbardziej ze wszystkich, ale prawda jest taka, że ta gra zebrała dużo fanów, także na pewno jest dużo osób, które na nią czeka. No i co tutaj dużo mówić? Druga część po prostu rozbudowuje nam tę historię, kontynuuje ją, ale także modyfikuje i dodaje pewne rzeczy, których no nie było wcześniej. Wydaje mi się, że fani japońskich er pe gów wiedzą, że dokładnie wtedy wychodzi Final Fantasy siedem, część, można powiedzieć druga. No i co, tym akcentem myślę, że możemy przejść sobie do marca, w którym czekają nas dwie gry, ale nie znamy dokładnej daty.
Marzec.
Na razie przyjmijmy, że jest to po prostu marzec, przynajmniej takie mamy informacje.
Okej. Okay. E, nie mamy osoby odpowiedzialnej za...
Kto miał stalkera?
No Frozy miał Stalkera, jak...
Stol, stalkera. Koniecznie mówcie przez O.
Stalker.
Stalker?
Podobno ludzie to lubią, jak mówi się stalker.
Stalker? Dobrze, Stalker.
Stalker.
To y, Frozy ma, ale mhm.
O.
się nie zmieścił przy tym stole.
To co, myślę, że dzwonimy do niego.
Zadzwonimy sobie, czekaj, Frozi. Halo? Dzień dobry.
No halo, halo. O Stalkerze mówisz? No to słuchaj, idealnie, bo nowy Stalker to chyba obecnie najbardziej wyczekiwana przeze mnie produkcja z tej listy. Ja już teraz czuję ten klimat zony i serio nie mogę doczekać się ciągłej walki o przetrwanie w tym niebezpiecznym świecie. Nie wiem w sumie, czy graliście w poprzednie Stalkery, ale na szczęście historia tutaj nie nawiązuje bezpośrednio do nich, ale jak coś, to i tak polecam wam je sprawdzić, żebyście mogli w ogóle wczuć się w ten klimat jeszcze bardziej. I wiecie co, chciałbym wiele o tej grze powiedzieć, ale po prostu trzymam kciuki, żeby twórcom faktycznie udało się stworzyć taki imersyjny świat, którego po prostu nie będę chciał w ogóle opuścić. I swoją drogą w teorii potwierdzono, że premiera ma nastąpić w pierwszym kwartale przyszłego roku,
Więc tak naprawdę w teorii zostało nam no, dość mało czekania.
Okej, dziękuję, oddzwonimy do ciebie jeszcze potem. Jakby bądź na linii. Kolejna gra, o której musiałeś koniecznie ty powiedzieć, ponieważ ty ją widziałeś i grałeś w nią nawet, czyli...
Klopsztanga.
Klopsztanga!
<laughs> Niekoniecznie, jest to jednak lysfanga The Time Shift Warrior.
Mamy to. O tak. Ten podtytuł jest taki amerykański, nie? A właśnie gra się obraca w zupełnie innych klimatach.
Bardzo.
Będzie trochę bardziej persko. Może nawet trochę bardziej persko niż Prince of Persia tegoroczny.
What?
Ja grałem, ja miałem okazję sobie zagrać w to w Los Angeles w czerwcu i to było bardzo fajne doświadczenie, bo ta wersja, którą mogłem sobie ograć, pokazała mi parę poziomów i tutaj jest bardzo ciekawy zamysł, że rozgrywamy dane lokacje tą samą postacią, tylko kilkukrotnie, to znaczy tworzymy sobie nasze klony z przyszłości i musimy to wszystko w odpowiednim czasie dobrze zsynchronizować, bo jak to się walnie, to tu się zrespi jakiś przeciwnik, tu już nie dojdziemy, nie zdążymy pokonać tego w wyznaczonym czasie, nie możemy przejść dalej, więc trzeba będzie troszeczkę kombinować, więc jest ta gra troszeczkę jak Hades, ale nie jest Hadesem, absolutnie.
No i co? A propos Hadesa.
A skoro, właśnie, a skoro o Hadesie mowa, yy, Frozi, bo znowu musisz.
Właśnie Hades, no.
Po pierwsze, to ja nic nie muszę, tylko chcę. A po drugie, Hadesa bardzo chętnie, bo pierwszy Hades był dla mnie ogromnym zaskoczeniem. Nie przypuszczałem, że aż tak wkręcę się w robienie po prostu kolejnych runów i dokręcanie tych buildów. Druga część, co prawda na ten moment nie wygląda jakoś bardzo przełomowo, po prostu dostaniemy nową bohaterkę, nowe mechaniki, jakąś nową fabułę, więc mówimy sobie tutaj raczej o takiej bezpiecznej ewolucji tego, co już jest nam znane. No i w sumie nie wiem jak dla was, ale dla mnie nie jest to kompletnie żadną przeszkodą. Chętnie jeszcze raz wkręcę się w pokonywanie kolejnych fal przeciwników i w te rozmyślania nad po prostu robieniem najlepszych buildów.
Yy, to dziękujemy, masz chwilę przerwy, yy, więc jakby do usłyszenia yy, za chwilę.
Hades dwa już w drugim kwartale dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Nie znamy dokładnej daty, ale za to znamy datę kolejnej gry.
Te przejścia w dzisiejszej po prostu pogadance są cudowne.
No właśnie, Manor Lords. dwudziestego szóstego kwietnia ma premierę, mam nadzieję, bardziej zaawansowana wersja Manor Lords. Gra tworzona przez Polaka Sztuk jeden i będzie on, mam nadzieję, oddawał nam do rąk bardzo rozbudowaną strategię czasu rzeczywistego, która trochę przywodzi na myśl City Skylines, ale nie będzie tutaj korków na pewno, ponieważ będą wszyscy chodzić pieszo.
Mhm.
Akcja dzieje się oczywiście w średniowieczu. Będziemy musieli bardzo duży nacisk, bardzo dużą uwagę zwracać na ekonomię, na łańcuch dostaw, surowców. Będą wszystkie parobki z wołami będą chodzić sobie i targać różne kamienie i drewno. Będziemy też się mogli bić i to będzie najba- najbardziej soczysta część akcji. Nie mogę się doczekać tego tłuczenia się w średniowieczu.
Black Myth Wukong, R P G akcji osadzone w mrocznym świecie fantasy.
Dużo inspiracji i odniesień do chińskiej mitologii. Wcielamy się w Małpiego Króla.
To ta, ta postać z League of Legends.
Tak, <laughs> dokładnie ona. Wcielamy się w Małpiego Króla, który wyrusza w niebezpieczną podróż, aby odkryć prawdę kryjącą się za wspaniałą legendą.
Wow!
<laughs> Brzmi to bardzo mrocznie, czy tam tajemniczo.
O, wow.
Ja pamiętam, że ta gra to jest przede wszystkim super ładna prezentacja dawno temu, gdzie to jeszcze na Unrealu, w trawie też, gdzie to jeszcze było na Unrealu cztery, twórcy po drodze chyba się przerzucili na piątkę, żeby to wyglądało jeszcze bardziej i to było właśnie w czasie, kiedy te wszystkie rendery na Unrealu piątce nie były takie popularne, że o, zobaczcie, jak nasza gra będzie wyglądać, to wtedy wyglądało po prostu super i nie wiem, no ja mam wrażenie, że na to się trochę czeka przede wszystkim dlatego, żeby zobaczyć, czy to faktycznie będzie spoko.
W trawie.
E, także na pewno chętnie sprawdzimy, e, czy to, co miało nas kupić, e, faktycznie nas kupi.
Sprawdzimy. A jak nas nie kupi, to nas kupią inne gry w dzisiejszym zestawieniu.
E, tak, tylko teraz przechodzimy do gier, które nie mają jeszcze swojej daty, e, ale twórcy twierdzą, że te gry ukażą się w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku.
No właśnie, więc sobie zaczniemy od Senua's Saga Hellblade dwa, czyli gry, która próbuje wyjść od tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku, mam wrażenie.
No mnie ta gra, pamiętam, pierwsza część bardzo urzekła, bo chyba to było pierwsze poważne podejście jakichkolwiek twórców do jakiegokolwiek przedstawienia w grze choroby psychicznej, która nie jest jakoś tam ustereotypizowana. Mam nadzieję, że będzie po raz kolejny bardzo filmowo. Mam też małą nadzieję, że troszeczkę podrasow- podrasują twórcy system walki, bo on był w jedynce bardzo miałki i ja wiem, że to jest gra narracyjna bardziej niż jak, jak, jakiś, jakaś bitka, ale no mimo wszystko szanujmy się, no to jest gra. Inną rzeczą jest, że tak jak Michał powiedział, ta gra powstaje od jakichś sześćdziesięciu dziewięciu lat.
Ale obok tego mamy bardzo wielką niewiadomą, która też jest na przyszły rok zapowiedziana, czyli Commandos Origins.
No, mamy te strategie, w których dowodzimy w czasie rzeczywistym, ale nie całą armią, nie budujemy jakichś baz, tylko dowodzimy oddziałem, jak tytuł sugeruje, komandosów, którzy muszą wykonywać bardzo misternie zaplanowane misje, bardzo trudne misje na tyłach wroga. I jak seria Commandos niestety pod sam koniec dotychczasowej przygody się stoczyła, tak pierwsze dwie części to jest absolutny majstersztyk. Co prawda w następnej grze, którą będziemy omawiać, nie ma komandosów, ale za to są lasery.
<laughs> To znaczy, nie wiem, jak to się ze sobą wiąże, ale,
Idealne przejście.
<laughs> Jeszcze, jeszcze raz, jeszcze raz.
ale... Nie, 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 to jest, to jest, zostawmy to, jakby to już zrobiłeś, jakby powiedziałeś.
Zostawmy.
Generalnie Star Wars Outlaws, <laughs> bo o tej grze z jakiegoś powodu mówimy, to Star Warsy od Ubisoftu, po prostu. To, to jest y, albo dla jednych y, jakby gwarant tego, że będzie okej, a dla innych powód do ucieczki w przerażeniu. No i co, w Star Wars Outlaws wcielamy się w złodziejkę, w najemniczkę, w żeńską wersję Hana Solo, powiedzmy.
Hanka Solo?
Nasza bohaterka zwiedzi kilka otwartych planet, będzie miała takie urocze zwierzątko, które jej będzie pomagać, będzie trochę skradania, będzie trochę strzelania. Nie wiemy nic specjalnie nowego, bo od tego czasu gra nie została bardziej zaprezentowana, ale myślę, że teraz, skoro Avatar został już wydany, to pewnie w niedługim czasie Ubisoft może się zacząć przymierzać do pokazania tej gry konkretnie.
A myślicie, że uda się faktycznie, że dostaniemy tę grę w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku?
Czas pokaże.
Czas pokaże!
Bo mam pewne obawy.
Nie no, ja, ja mam wrażenie, że jest szansa. Dobra, co my tam jeszcze mamy na liście?
Tiny Glade.
W Tiny Glade będziemy po prostu budować makiety zamków. I to w zasadzie tyle, co mogę o tej grze powiedzieć. I to jest, to jest piękne, że możemy w takiej bardzo przyjemnej oprawie graficznej mm, siedzieć i bez jakichkolwiek, mam wrażenie, ograniczeń tworzyć sobie jakieś mury, jakieś, jakieś ruiny, jakieś wioski.
Z tej wholesome rzeczywistości przechodzimy w mroźną rzeczywistość Frostpunka dwa.
Kontynuacja już kultowej gry od eleven bit Studio, czyli po prostu Frostpunka. Nie będzie to jednak zwykły sequel, ponieważ dostaniemy troszkę więcej. Teraz już nie będziemy mieć tego takiego mikrozarządzania, tylko bardziej makrozarządzanie. Czas będzie nam mijał w tygodniach i latach, a nie w dniach. Będziemy budować od razu całe dzielnice zamiast pojedynczych budynków. No i po prostu na wszystko przyjdzie nam spojrzeć w znacznie większej skali i perspektywie. Surowiec, na którym polegaliśmy w pierwszej części, czyli węgiel, już nam nie wystarczy. Teraz będziemy wydobywać ropę.
To jest w ogóle czwarta gra, która ma chyba dwójkę na dzisiejszej liście.
To wiele mówi o naszym społeczeństwie.
To prawda, w społeczeństwie sequeli.
Kolejna dwójeczka, czyli The Wolf Among Us dwa. Tą grą wiąże się burzliwa historia i taka niejasna sytuacja, ponieważ studio bankrutowało, wstawało od nowa, znowu bankrutowało, znowu wstawało od nowa. No jest to po prostu kontynuacja jedynki. Jesteśmy w takim baśniowym świecie, poznajemy dalsze losy tych naszych baśniowych postaci.
Przecież baśniowych to jest bardzo trudne określenie w tym kontekście, bo to jest bardzo mroczna historia.
Tak, ale to dosłownie oparte na komiksach, które nazywają się baśnie.
Ja na przykład nie grałem w pierwszego Wolf Among Us, więc ja, więc ja nie wiem.
O, to koniecznie.
O kolejnej grze bardzo chciałbym wam opowiedzieć Frozi, którego niestety z nami nie ma, ale połączymy się z nim specjalnie dla was.
Dobrze, dzwonimy raz jeszcze. Dzień dobry, Frozi. Potrzebujemy, żebyś nam o Avowed trochę opowiedział.
I to jest w sumie ciekawy temat, bo ostatnie produkcje Obsidianu nie zachwycały mnie jakoś specjalnie, ale ja absolutnie kocham Fallouta New Vegas i wierzę, że kiedyś jeszcze dostanę coś na zbliżonym poziomie. Avowed jest dla mnie taką nadzieją na spełnienie tego marzenia. To ma być rasowy R P G w świecie fantasy, w którym teoretycznie za każdym zakrętem może czaić się na nas jakaś nowa przygoda.
Mądrego też miło słuchać.
Dorzućmy sobie do tego jakichś ciekawych towarzyszy, solidny rozwój postaci, angażującą historię i tak naprawdę możemy dostać naprawdę solidną produkcję. Jednak aby dowiedzieć się, czy tak faktycznie się stanie, Będziemy musieli sobie jeszcze trochę poczekać, bo gra ma ukazać się dopiero w drugiej połowie dwa tysiące dwudziestego czwartego roku.
No, ten to, ten to zawsze ma do powiedzenia. Tak, dzięki. Jeszcze będziemy do ciebie dzwonić, a tymczasem, o w sumie ja muszę opowiedzieć, to sorry, do później. Mamy Holstina, psychologiczny survival horror w latach dziewięćdziesiątych w Polsce się dziejący, a przynajmniej takiej trochę Polsce. Perspektywa też w tej grze jest dość unikalna. Teoretycznie większość gry widzimy z góry, ale w trakcie walki mamy taki przerzut do T P P, więc to jest też dość specyficzne. I najważniejsze, co w tej grze jest, to N P C, który nas przeprowadza przez tutorial, to wcale nie jest Andrzej Sapkowski, ponieważ byłoby to naruszenie pewnie praw do wizerunku, więc to nie jest Andrzej Sapkowski.
Oczywiście.
A to, jak wiemy, może narobić bardzo dużo smrodu.
Yy, tak,
Iguana.
Iguana.
tak, może, może. Przekierowujemy temat do Kuby, który ma jeszcze dla was grę pod tytułem Replaced.
W zasadzie o fabule można powiedzieć bardzo niewiele, ale maluje nam się jakaś taka wizja alternatywnej przyszłości, gdzie sztuczna inteligencja zostaje uwięziona w ludzkim ciele. Wszelki opór mija się z celem, pomóc może odwaga w połączeniu z polotem. Mam nadzieję, że będzie to szło w bardzo fajnym kierunku ku premierze w dwa tysiące dwudziestym czwartym.
Dobra, to mamy dwadzieścia trzy gry, czyli potrzebujemy jeszcze jedną. Eee, I twoja ulubiona gra.
Co mamy?
Nie, twoja ulubiona gra, Michał.
Nie, to nie jest moja ulubiona gra.
<laughs> E,
Został Gothic Remake.
Gothic?
Nie!
Dips?
nie.
Jest jedna osoba, która tego nie zrobiła.
Frozi.
<clears throat> Frozi, weź pogadaj o Gothicu Remake.
<laughs>
Eee, czy ja muszę coś o tej grze faktycznie w ogóle mówić? Serio, przecież oprócz no, waszej trójki, to chyba w Polsce wszyscy znają i kochają Gothica, nie? No a tak bardziej na serio, dla mnie jest to jedna z pierwszych poważnych gier, w jakie zagrałem za dzieciaka, więc niech was po prostu nie dziwi ten mój entuzjazm. Liczę tutaj przede wszystkim na takie porządne oddanie tego nieprzyjaznego klimatu kolonii karnej i unowocześnienie niektórych mechanik, bo z tego co widzieliśmy, wizualnie już teraz możemy powiedzieć, że wygląda to naprawdę całkiem nieźle. I chociaż chciałbym, żeby ta gra wyszła jak najszybciej, żeby po prostu móc wam o niej cały czas gadać, no to niestety przeczuwam lekką obsuwę w premierze i nastawiam się dopiero na sam koniec przyszłego roku.
Eee, co, coś cię przerywa, coś cię... No i przerwało. No i teraz oczywiście kolej na was, żebyście podzielili się w komentarzach swoimi propozycjami. No może znalazły się tutaj te gry, na które faktycznie czekacie, albo może właśnie nie znalazły się te gry, o których warto mówić w kontekście przyszłego roku, więc podzielcie się tym właśnie tam na dole w komentarzach.
A ja wracam do montowania nowego odcinka, który, mogę was zapewnić, będzie nieco inny.
I już się boję. Dzięki za uwagę, cześć.